Szanowni Państwo, wybiła godzina szesnasta, a więc zgodnie z programem, z programem trzydziestej pierwszej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Sportach Zimowych w Hokeju na Lodzie jest to czas na podsumowanie osiągnięć, podsumowanie wyników dyscypliny hokeja na lodzie. Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na oficjalnej uroczystości zamknięcia trzydziestej pierwszej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Hokeju na Lodzie Małopolska dwa tysiące dwadzieścia pięć, która jest organizowana pod patronatem honorowym ministra sportu i turystyki pana Sławomira Nitrasa i marszałka województwa małopolskiego pana Łukasza Smółki. Jest mi niezmiernie miło powitać naszych zaproszonych, wybitnych gości. Witam bardzo serdecznie pana burmistrza miasta Nowego Targu, pana Grzegorza Watychę. Witam bardzo serdecznie panią Kamilę Kałużną-Turczę, sekretarza Małopolskiego Związku Stowarzyszeń Kultury Fizycznej.
Witam również pana Włodzimierza Urbańczyka, członka zarządu Małopolskiego Związku Stowarzyszeń Kultury Fizycznej. Witam również pana Jakuba Kapicę, prezesa Małopolskiego Okręgowego Związku Hokeja na Lodzie. Witam również panią Danutę Piorun, prezesa Śląskiego Związku Hokeja na Lodzie. Witam również bardzo serdecznie pana Leszka Tokarza, prezesa M M K S Podhale Nowy Targ. I witam również pana Gabriela Samoleja, trzykrotnego olimpijczyka. Szanowni Państwo, nie możemy również zapomnieć o patronacie medialnym zawodów trzydziestej pierwszej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Sportach Zimowych, a patronat medialny sprawowali T V P Sport, T V P trzy Kraków, Radio Kraków i Dziennik Polski. Mam nadzieję, że wszyscy uczestnicy trzydziestej pierwszej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Hokeju na Lodzie Małopolska dwa tysiące dwadzieścia pięć rozgrywanej na lodowisku w Nowym Targu będą ją miło wspominać, a o podsumowanie poproszę o zabranie głosu pana burmistrza miasta Nowego Targu, pana Grzegorza Watychę.
Szanowni Państwo, drodzy zawodnicy, turniej hokejowy w ramach Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży dobiega końca. Dziękuję Wam za sportową rywalizację, za wielkie emocje, które tutaj na tym obiekcie oglądaliśmy, przeżywaliśmy razem z Wami. Zwycięstwa i też gorycz porażki, ale mam nadzieję, że doświadczenie tego turnieju pozwoli Wam doskonalić swoje umiejętności, będzie motywacją do dalszego wysiłku, dalszej pracy, no i będzie też dla Was satysfakcją z osiągnięcia tego finału i udziału w tym finale, który tutaj został rozegrany. Życzę Wam dalszych sukcesów na drodze Waszej kariery. No, a myślę, że na kolejnych turniejach będziemy Was tutaj jeszcze gościć, na co liczę, że zobaczymy Was także i na taflach w Nowym Targu w seniorskim hokeju. Tego Wam życzę wszystkim. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy panu burmistrzowi, a ja teraz proszę panią Kamilę Kałużną-Turczę, sekretarza Małopolskiego Związku Stowarzyszeń Kultury Fizycznej.
Szanowni Państwo, w imieniu organizatorów chciałam serdecznie podziękować, w szczególności Wam, zawodnikom, Waszym trenerom, bo bez Was by się ta olimpiada tutaj w Nowym Targu nie odbyła. Serdeczne podziękowania dla całego zespołu organizacyjno-sędziowskiego, tutaj na ręce pana Jakuba Kapicy. Ale w szczególności serdeczne podziękowanie władzom miasta, na ręce pana burmistrza. Serdecznie dziękujemy za gościnę i Za tak piękne wydarzenie, że mogliśmy akurat w Nowym Targu uczcić finał Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w hokeju. Serdecznie Wam gratuluję i życzę Wam dalszych sukcesów zawodowych.
Bardzo dziękujemy. Szanowni Państwo, jak to w każdym turnieju bywa, nadchodzą czasy podsumowań. Zaczniemy od podsumowania w kategorii wojewódzkich osiągnięć poszczególnych województw i rankingu województw w hokeju na lodzie. Na miejscu trzecim z dorobkiem dwudziestu punktów uplasowało się województwo kujawsko-pomorskie. Myślę, że brawa, brawa się należą również. Na miejscu drugim, miejsce drugie województwo małopolskie, punktów sześćdziesiąt, a na miejscu pierwszym województwo śląskie, punktów sześćdziesiąt jeden. Zapraszam teraz prezesów Małopolskiego Okręgowego Związku Hokeja na Lodzie, pana Jakuba Kapicę oraz pana Włodzimierza Urbańczyka, który wręcza nagrody, jak również zapraszam panią Danutę Piorun, prezesa Śląskiego Związku Hokeja na Lodzie. A nagrody wręczają pan burmistrz miasta Nowego Targu, pan Grzegorz Watycha i pani Kamila Kałużna-Turcza, sekretarz generalny Olimpiady i Sportu Młodzieży. Miejsce pierwsze, województwo śląskie, punktów sto sześćdziesiąt jeden. Wielkie brawa, wielkie brawa. Szanowni Państwo, skoro podsumowania, to ciąg dalszy. Zostali wybrani najlepsi zawodnicy, najlepsi zawodnicy w poszczególnych kategoriach. W kategorii najlepszy bramkarz, najlepszy strzelec, najlepszy napastnik i najlepszy obrońca. Oprócz, oprócz pamiątkowych statuetek ufundowanych przez Małopolski Okręgowy Związek Hokeja na Lodzie, również nagrody indywidualne zostaną uhonorowane nagrodami rzeczowymi ufundowanymi przez pana Leszka Tokarza, przedstawiciela firmy Warrior. Zaczynając od bramkarzy. Najlepszym bramkarzem turnieju został uznany bramkarz MOSM Tychy Mikołaj Juszczyk. A nagrodę wręcza Gabriel Samuel i pan Leszek Tokarz. Najlepszym obrońcą, najlepszym obrońcą całego turnieju został wybrany przedstawiciel M L K S Podhale Nowy Targ Kamil Bocheński.
Skoro mieliśmy bramkarza, skoro mieliśmy obrońcę, czas na najlepszego strzelca. Najlepszym strzelcem okazał się zawodnik J K H G K S Jastrzębie Jakub Czyż. Zdobywca siedmiu bramek. I szanowni Państwo, pozostał nam jeszcze jeden zawodnik, najlepszy napastnik. Najlepszym napastnikiem z ilością jedenastu punktów został Maksim Mielniczuk z drużyny L K M K S Podhale Nowy Targ. siedem bramek, cztery asysty, łącznie jedenaście punktów. Przed Państwem cała czwórka najlepszych zawodników w poszczególnych kategoriach. Wielkie brawa, wielkie brawa należą się oczywiście chłopakom. Jeszcze raz, jeszcze raz wielkie brawa przed Państwem. Najlepszy bramkarz Mikołaj Juszczyk, najlepszy strzelec Jakub Czyż, najlepszy napastnik Maksim Mielniczuk i najlepszy obrońca Kamil Bocheński. I szanowni Państwo, przed nami jeszcze jedna miła uroczystość. Przedstawiciele Miejskiego Młodzieżowego Klubu Sportowego Podhale Nowy Targ chcieli przedstawić, chcieli uhonorować organizatorów i osoby, które miały duży wkład przy organizacji trzydziestej pierwszej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w sportach zimowych. Zapraszamy zawodników o wręczenie pamiątkowych nagród. A nagrody otrzymuje pan Jakub Kapica, organizator, pan Włodzimierz Ułański, pani Kamila Kałużna-Turcza.
I szanowni Państwo, to na co czekają wszyscy. Podsumowanie osiągnięć drużynowych trzydziestej pierwszej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Sportach Zimowych w hokeju na lodzie. Na miejscu ósmym uplasowała się drużyna Gieksy Katowice. Na miejscu siódmym M K S Sokoły Toruń. Na miejscu szóstym drużyna Naprzodu Janów. Na miejscu piątym U K H Unia Oświęcim. A na miejscu czwartym gospodarze turnieju drużyna M L K S Podhale Nowy Targ. Zapraszamy przedstawiciela drużyny o odebranie pamiątkowego dyplomu, a pamiątkowy dyplom wręczać będzie pan Leszek Tokarz, prezes Miejskiego Młodzieżowego Klubu Sportowego Podhale. Oczywiście wielkie brawa, wielkie brawa. Każda drużyna, każdy zawodnik indywidualnie i zespołowo zasłużyli na te nagrody. Skoro poznaliśmy laureata miejsca czwartego, przechodzimy do strefy medalowej. Na miejscu trzecim brązowi medaliści trzydziestej pierwszej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Sportach Zimowych, drużyna Bytomski Sport Polonia Bytom. Zapraszamy zawodników również po odbiór pamiątkowych medali. A nagrody wręczają pamiątkowe medale pan Włodzimierz Urbańczyk i pan Gabriel Samolej.
Szanowni Państwo, skoro poznaliśmy brązowych medalistów, czas przedstawić zawodników, którzy wywalczyli srebrny medal. Na miejscu drugim drużyna J K H G K S Jastrzębie. Kolejny gracza trenerem Jakub Kapica, pan Leszek Tokarz.
Szanowni Państwo, jeszcze raz wielkie brawa. Miejsce drugie, drużyna Ł K H G K S Jastrzębie. I szanowni Państwo, jak to w wielkim sporcie bywa, zwycięzca z reguły może być tylko jeden. Zwycięzcą i złotym medalistą trzydziestej pierwszej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Sportach Zimowych w hokeju na lodzie Małopolska dwa tysiące dwadzieścia pięć została drużyna MOSM Tychy. A pamiątkowe medale złotym medalistom wręcza burmistrz miasta Nowego Targu pan Grzegorz Watycha oraz pani Kamila Kałużna-Turczak, sekretarz Małopolskiego Związku Stowarzyszeń Kultury Fizycznej.
I szanowni Państwo, jeszcze raz wielkie brawa zwycięzcy trzydziestej pierwszej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w sportach zimowych, drużyna MOSiR Tychy. A przed nami oficjalna ceremonia zamknięcia i o tą oficjalną ceremonię poproszę pana burmistrza miasta Nowego Targu, pana Grzegorza Watychę.
Puchary wręczone, medale rozdane. Przychodzi moment zakończenia olimpiady, czyli zgaszenia naszego olimpijskiego znicza, no i wygłoszenia tej formuły, którą chyba nie zawsze chcemy. Chcemy, żeby emocje trwały jak najdłużej, ale i ten moment musi przyjść. trzydziestą pierwszą Ogólnopolską Olimpiadę Młodzieży w sportach zimowych, w hokeju na lodzie uważam za zamkniętą.
Szanowni Państwo, w imieniu swoim, w imieniu organizatorów dziękujemy wszystkim zawodnikom, dziękujemy wszystkim rodzicom, opiekunom, Państwu, którzy mocno i gorąco dopingowali swoich zawodników. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku również będziemy Państwa gościć na lodowisku w Nowym Targu w ramach trzydziestej drugiej już Olimpiady Młodzieży w sportach zimowych, na którą już teraz Państwa serdecznie zapraszamy. Szanowni Państwo, dziękujemy, do widzenia i do zobaczenia. Mamy nadzieję, tak jak wcześniej wspomniałem, już za rok na trzydziestej drugiej Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży w sportach zimowych w hokeju na lodzie.